Jak na początku każdej naszej modlitwy, postaraj się zająć teraz taką postawę, która pomoże Ci wejść w doświadczenie tej modlitwy. Jeśli to jest możliwe, połóż Twoje stopy płasko na ziemi, delikatnie wyprostuj Twoje plecy i przez chwilę zwróć Twoją uwagę na to, co czujesz w Twoim ciele. Jeśli pojawiają się jakieś myśli, doznania, odczucia czy emocje, po prostu je zauważ. Twoim zadaniem nie jest zminimalizowanie ich odczuwania, ale zauważenie. Zauważ ból, spięcia, to, co przeżywasz. Weź teraz jeden głęboki wdech, wydech. Przez chwilę pozwól, żeby naturalny rytm Twojego oddechu Cię teraz poprowadził. Nie staraj się skupić, kontrolować Twojego oddechu, ale pozwól mu, żeby był w tym rytmie, w którym chce być.
Pomyśl teraz, że Twój oddech symbolizuje obecność Boga przy Tobie. Każdy wdech i wydech przypomina o tym, że On jest. Niezależnie czy o Nim myślisz, On jest tak jak Twój oddech. Postaraj się zostać teraz z myślą albo świadomością tego, że właśnie w tym momencie jesteś w obecności Boga. Właśnie w tym momencie On jest ze mną. Teraz jest ze mną. Będąc w Jego obecności, postaraj się zwrócić teraz do Niego z prośbą o Jego ducha. Dobry Panie, który jesteś ze mną, niech Twój duch będzie moim przyjacielem w tym dniu. Duchu Święty, mój przyjacielu, zapraszam Cię do tego dnia. Postaraj się osobiście wypowiedzieć te słowa do Boga i Go zaprosić.
Zapytaj Go, do czego cię zaprasza w tym dniu. Lub jeśli robisz tę medytację wieczorem, zapytaj Go, do czego zaprasza cię jutro. I postaraj się wsłuchać w to, co się w tobie teraz dzieje. Bóg często zaprasza do małych i prostych gestów, z których wynika duże dobro. Zaufaj w to, do czego cię teraz zaprasza, jeśli słyszysz to poruszenie. Zostań teraz w prostej obecności przed Bogiem lub porozmawiaj z Nim o tym, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy będziesz gotów, zakończ tę modlitwę i pamiętaj o wieczornym sortowniku myśli. Do usłyszenia.